Akurat się włączyło, czek. A, i czekamy. O, sieman widzowie, dzisiaj jest survival ze Sleikiem. Tyn, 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 tyn. No nie no, gówno. Jezu, ja...
Chodź, chodź za mną.
Jakaś kupa mi się odpaliła pewnie.
Chodź za mną.
Dobra.
Chodź.
Czekaj, bo mi jakieś klawisze trwałe wywaliło. Dobra, Slake nam już tu...
No, sprint.
Z... Ej, jest P V P? Jest P V P w ogóle?
Nie.
Ha. Spróbuję cię, mogę cię spróbować klepnąć?
No.
Aha, nie bijemy. Dobra. No, mi tylko jest...
Poczekaj, to jest węgiel.
Węgiel!
Nie drzyj się.
Ej, z... ej, zbieramy! Zbieramy, nie będziemy musieli tyle płacić za węgiel do domu. Ja jakoś to musimy przenieść z Minecrafta do Realu i nie będziemy musieli tyle płacić za węgiel do pieca. Bo nie ma w Polsce węgla. O, dzięki za węgiel.
Okej, dobra.
Dawaj, ja, ja idę, ja idę, ja idę coś pokopać. Dawaj, idziemy kopać żelazo.
Ale dawaj na piecyki.
Idź po drugiej stronie. Co?
Na piecyki, na piecyki.
Ale dawaj cho...
Daj mi cały cobblestone.
Ja mam...
Chodź, tutaj w górze nie znajdziesz, chodź.
Dawaj, chodź gdzieś na dół idziemy, dawaj kopiemy swoimi ścieżkami.
Pokażę. No. Poczekaj, zrobię sobie łopatę i będziesz szedł za mną.
Ja muszę swoją magiczną klawiaturę podłączyć, zobaczyć, czy w ogóle zadziała. Tylko teraz gdzie ona była? Mo może kordy mi się w końcu odpalą? Czekajcie, widzowie.
Dobra, to ja już się po, powoli kopię pod zie- na podziemia.
Jest ten magiczna klawiatura? Taki nie będzie... Nie, ja się boję ją podłączyć, najwyżej się nie znajdziemy.
Ja jestem...
Dobra, ja też się idę już kopać. Gdzie jesteś?
Chodź tutaj.
Dawaj.
No i chodź tu. Tu chodź, na dół. Na dół.
Tu?
No.
A masz dla mnie patyki albo crafting? Ja chcę pochodnie sobie zrobić. Ja się kopię...
E, ja zrobię, ja zrobię. Ja zrobię pochodnie.
A dasz mi?
Nie. Po co, jak ja będę rozświetlać?
Ja, ale dawaj, kopiemy się w swoją stronę, to będzie... To więcej rzeczy będziemy mogli znaleźć.
Nie. Odejdź, ja będę kopać.
Lawa!
Oj, ja też zginąłem. <laughs>
Tam to było, tam.
Nie drzyj się. Ale nie idziemy tam.
A ty się przed chwilą wyda... Do lawy!
Nie idziemy. Cicho.
Tam jest cave był, bo tam można żelazo. Ja sobie krowę rozklepię.
No ale po co?
Mm, brum, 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 brum.
Nie.
Ja chcę krowę.
Po co?
Będę miał na mięso, bo jest drogie.
Po co?
No bo mięso jest drogie. O, skórę mam.
Daj mi skórę. Daj mi skórę.
Po co ci?
To moja skóra.
Na początku może itemy zrobimy, a potem zabijemy krowy. Okej?
No, ale dawaj pójdziemy jeszcze raz do tego cave'a, tylko się teraz trzeba trochę inaczej tam wkopać. Ja, ja zbieram dynię, będziemy robić golema.
Chodź, po co ci dynia? Nie zbieraj. Okej.
Będzie...
Ale nie, bo to ci E Q zajmuje. A my będziemy pięć lat szukać wioski, odstaw dynię. Chodź.
Gdzie jesteś?
Chodź.
Dawaj, chodź. Ty nam zrób jakieś itemy.
Po niku.
I idziemy tam kopać, dawaj. Do tego cave'a dużego.
Zobacz.
Co?
Jeszcze tu nie idziemy, bo tutaj jest...
To jest kanion?
Nie idź tam.
Pokaż, co zobaczysz.
No. Nie idź tam.
O!
Nie idź, padniesz.
Nie. Dobra, ja już myślałam...
Nie idź.
A już myślałam, że to jest żelazo.
Nie idź.
Dobra, to jest... Idziemy. Gdzie? Dawaj, idziemy po itemy.
Chodź.
Po itemy, później tam pójdziemy.
Mikrofon.
A, ja sorry, ja się nie...
Nie drzyj się tylko mikrofon.
Sorry, ja nie drę, ja mam dźwięk na mikrofonie w aplikacji ustawiłem sto procent, więc się nie drę, ja, no, ja normalnie mówię.
No to ścisz.
Ale nie, ale teraz się nie da. Później ściszę.
Chodź.
No to czekaj. Gdzie jesteś?
Coś ty zrobił. Nie możesz tego parkurem zrobić?
Brum, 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 brum. O, owca!
To jest super cave.
Będziemy... Będzie na łóżko, dawaj po owce! Będziemy mieli łóżko.
Zaraz!
Ale owce mogą zniknąć. Ta moja, ta jest moja.
Nie, nie mogą. Tam są. Tam są jeszcze, tamte są moje.
Te są moje wszystkie. Dobra, mam jedną wełnę.
Dobra, zamknij mordę, Kubo.
Dobra, mamy jedną wełnę.
Nie ma drzew! Halo.
Dobra, więc co?
Dawid, to nie ma drzew nigdzie.
Więc to są, to są bezdrzewowe lądy, tak zwane przeze mnie. Tak wymyśliłem nazwę. O, krowa!
Teraz.
No. Ej, to może być nawet fajna nazwa, bezdrzewowe lądy. Małych krówek nie zabijamy, one muszą jeszcze trochę sobie pożyć. O, pajki, to też jest fajny kanion.
Chodź, nie wchodź tam.
To trzeba...
Nie wchodź.
O, tu jest lepszy kanion.
Shifta kliknij, shifta kliknij.
Wow.
Żebyś nie spadł.
Musimy iść tam. O, węgiel, węgiel.
Chodź.
Owca.
Chodź. Chodź.
Idziemy po drzewa. Ej. Musimy rozwiązać tą sprawę, gdzie są drzewa.
Tutaj.
Tu wody nie ma, czy co?
Jest.
Co?
Jest woda.
Tak się... To było... Mmm, jest woda! To było coś takiego. Ej, szybko noc. Rób se łoże, Madej. Rób se twoje łoże. Łoże! Łoże, łoże, łoże. Łoże robi się noc. Mi też daj trzy drewna. Daj mi jedną belkę.
Po... Ja ci dam itemy. No odejdź stąd.
No jak... Ja chcę jedną belkę, ja chcę dwie belki, bo się noc robi.
No, ja ci dam itemy zaraz. Poczekaj sekundę.
Mm, nie mogę.
Zrobię na razie drewnianą siekierę. Zabiję owce. No i będziemy mieć na łóżka. Po co idziesz na dół?
Nie idę na dół.
No chodź, bo już się noc robi.
No to ja mam trzy wełny dla mnie.
Zabijamy owce.
Ja mam trzy wełny dla mnie, ja nigdzie nie idę. Ja mam swoją wełnę.
No to poczekaj, ja pozbieram i zrobię nam łóżko.
Ale ja mam swoje. Ja już sobie drzewo ścinam dla siebie.
Nie, chodź ty.
Tak.
Dobra, zetnij jeden pień, bo jeden ci będzie potrzebny tylko. I chodź. Chodź na kimę.
Dobra sobie. No to sobie robię ten pień. Chyba logiczne.
A zobacz na moje nóżki. Co ja już mam.
No nie, no to moja skóra była.
No i ja sobie pozbierałem większość. Chodź do spania, bo ja sam nie zasnę.
No to robię. To robię sobie łóżko, chyba logiczne.
Po co ty crafting, crafting zrobiłeś?
No żeby sobie zrobić łóżko.
A, a wiesz, co stoi obok mojego łóżka?
No, no crafting. No oddawaj mój crafting. No daj mi crafting, no!
Tu masz crafting.
No to po co mi mój zabrałeś, no?
No to po co robisz dwa craftingi?
Bo ten jest mój.
Będziemy mieć ten sam crafting.
Idź spać.
To jest strata drewna.
O kurde, ja chyba robię sobie piosenkę pod tytułem craft. To są moje. Dobra, dawaj, ja też chcę, ja też chcę iść coś kopać. Idę sobie po drewno. O patyczki.
Ja ci zrobię itemy.
Ale jak ty chcesz iść gdzieś, no? Ja też chcę sobie coś robić, mam tu gdzieś. Ja też chcę sobie robić.
To umrzesz za sekundę.
Mhm, jak?
<laughs> Niechcący nie, nie klikniesz shifta, zejdziesz do kanionu i moby cię zabiją. Jaki najgorszy. Włączam P V P zaraz.
Czemu?
Trzy. Co możesz włączać? Pyk mój crafting. To sobie craftuję kilof. Kilof muszę sobie skraftować. No!
Cicho, bo gadam z kolegą. Okej. Dawid.
To!
Gdzie jesteś?
Nie, rozwaliłeś mi crafting.
Gdzie jesteś?
Ja nie gadam.
Nie. Dobra, oddam ci trochę. Jest. Masz.
O mi daj crafting.
No to dałem ci crafting.
Ja mam... Dobra, gdzie to był? A chcę kilof, mi się nie chce klikać tu.
Ja idę jeszcze pokopać trochę kobla na piecyk.
Ja też sobie idę pokopać trochę czegoś.
Po co? Jak ja ci zrobię wszystko.
Dobra, ale ja też chcę sobie coś porobić. No ja przed tym.
Ja ci zrobię.
No cześć!
O, cześć. Co robisz? Nie kop się tak pod siebie.
Kopię kobla.
Chodź do góry już.
Wiem. To jest pierwsza zasada Minecraftera, ale kopię się po ciebie. Dobra.
Spadniesz do lawy tak jak wcześniej.
Ha, ha, ha. No to
Chodź na powierzchnię. Chodź na powierzchnię.
akurat wtedy do lawy to ty też spadłeś, więc lepszy nie jesteś.
No ale ty się idealnie pod lawę wkopałeś.
A ty tam też spadłeś, więc... Gdzie jesteś?
Ale mówię, kop, kopiemy się rulonikiem. A ty lecisz swoim tempem.
No mi daj kilof lepszy. Czy mam ty sam zrobić? To co robię?
Rób se sam. Oddawaj ten kilof. Ten drewniany. On jest super.
Co?
Wiesz do czego? Wiesz do czego on jest fajny?
Do przepalenia, wow. Odkryłeś Amerykę.
No, oddawaj mi piecyk, oddawaj mi piecyk.
On jest super!
Oddawaj mi piecyk. Dzięki. Ja zabiję krowę i nam dam jedzone. Jedzenie. Podzielę się na pół. Tylko skóra moja.
Hmm.
Ja ci dam zaraz jedzenie, okej?
Nie wiem, może? Pyk, kilo.
Czyli nie chcesz jedzenia?
Chcę jedzenie.
Okej.
Chcę! A nie, w sumie nie.
No właśnie.
Chcę, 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 chcę.
No to ci zrobię właśnie. Stój tam, nie ruszaj się nigdzie, ja pójdę do ciebie.
Jebo.
No właśnie, jeszcze jedna najważniejsza rzecz. Nie gadaj, patyków mi zabraknie, kurczę mordzie.
Tam masz drzewo obok, to zrób to tutaj.
Ale mam patyki, tylko muszę skraftować. Widzowie, robimy siekierę.
Ja tam cię widzę, ja jestem u góry, na górze.
Gdzie na górze? Co ty odwalasz?
Jaka górka jest, zaraz ci pokażę. O, jajkiem w ciebie rzucę.
Nie rzucisz. O, widzę cię.
Obok ciebie rzuciłem.
Siema, elo!
Nie idź do mnie, nie idź do mnie.
Idę do ciebie. Uuu, sadzonki.
Nie. Nie idź.
Nie idę do ciebie przecież.
Ej, pana tego bez skilla. Pana bez skilla. O, i nie dostałem H P.
Ty H P nie dostałeś. Chyba damage'u jak coś.
No.
Chyba damage'u, a jakiego H P nie dostałeś.
No, H P nie dostałem od spadku. Yy, bo uchroniłem się.
Wiesz, że H P to jest życie, jakbyś chciał wiedzieć. Dobra, idziemy tu, do tego kanionu.
No wow! Poczekaj, ja sobie hełmik zrobię.
Nawet hełmika nie mam.
I ja jeszcze przypalę tylko te rzeczy.
Nie!
Gdzie ty idziesz?
No to.
O, węgiel! Węgiel!
No oddawaj mój węgiel.
Odejdź mi z celownika!
Oddaj mój węgiel. To jest mój węgiel.
No idź! Odejdź mi z celownika, bo ci bana dam. To jest serwer kooperacyjny, a nie do wkurzania Slate'a.
Tak nie masz komend.
Dobra, chodź. Zaraz będzie.
Moje żelazo, moje żelazo! Moje żelazo. Tu jest, moje.
Chyba śnisz.
Moje.
Chyba śnisz.
Moje jest!
No to se po nie pójdź. No to se po nie pójdź w takim razie.
Ale mnie nie spychaj.
No chodź stąd.
Idę sobie po żelazo, no.
Podzielimy się.
No.
Przecież to jest chłopie na dwie tarcze. Ty się nie umiesz budować, ja się zbuduję dwa.
To chcę się dobudować, nie, ale jak, a ja chcę spróbować może. Co, bo nigdy nie...
No to ja sobie pozbieram i się dobuduję dwa razy szybciej od ciebie. Będzie co. Już spadłeś? Jak ty się wydostaniesz, chłop? Dzięki za żelazo moje.
No dawaj mi żelazo. Ej.
Podzielimy się na pół, dam ci tarczę.
No to mnie wykop jakoś stąd.
No to się wybuduj. Nie jedz surowego mięsa!
U.
Nie jedz surowego mięsa nigdy więcej.
Czemu?
Bo możesz je przepalić i ci dwa, i da, a, i da ci dwa razy więcej.
Wow!
I wykręciło, jak zobaczyłem to, co ty zrobiłeś.
A jak miałem mieć przypalone mięso? Skąd? Jak, jak musiałem się odrodzić za H P?
Tutaj jest piecyk mój.
Gdzie? W dziurze? Masz piecyk?
Nie.
No! A ja byłem w dziurze.
Na, na lądzie.
Musiałem zjeść, bo mi zdechł.
Chodź na ląd.
No to idę na odległe lądy, kurwa. Ty też się...
Kto ci kazał?
Ty. Mój kasa.
Ja zbiorę całe mięso i ci dam resztę, okej?
No.
Dam ci połowę. Zbiorę całe mięso i dam ci połowę, okej?
Ekspiarka. No ale tu będzie nasz taki serwer w ogóle bez komend, co będziemy sobie budować domki jakieś.
Chodź, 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 chodź.
Gdzie jesteś?
Chodź. Po drugiej stronie, tam gdzie ty jesteś, po drugiej stronie.
Gdzie jesteś? Tu?
Mój nick?
Nie.
Widzisz mój nick?
Tu?
Jest, pójdę do ciebie, bo ty nie kumasz. Już idę do ciebie.
A widzę twój nick, widzę twój nick, siema.
Chodź, chodź za mną. Chodź tędy, gdzie ja.
Speedrun. Ty, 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 ty. Pyk! Ryzykowny skok.
Dostanę, dostaniemy po pięć steków. Tylko ci coś powiem, nie zabieraj.
Dobra.
Coś ty zrobił. A, dobra, ja już myślałem, że to jest żelazny. Dobra, tylko ja ci coś powiem. Nie niszcz tego, nie niszcz tego. Masz połowę steków.
A dasz? O, dasz mi pochodnie?
Czekaj.
Dasz mi węgiel też?
Tylko puszczę ci węgiel, ale mogę ci coś jeszcze powiedzieć, chłopie.
Nie wiem.
Tylko jak masz jeden głodek, to nie jedz steka, bo on ci aż daje cztery głodki.
A jak mam dwa głodki, to co?
Tu się żelazo przepala, tu się żelazo przepala. Ja sobie zrobię tarczę zaraz.
Ja tu mam, człowieku, taką fermentację.
I dam...
Ja tu mam, ja tu mam każdy rodzaj mięsa chyba.
Ile masz?
Nie mam żadnego już. Nie mam. Mam tylko steki już. Pa, mam pochodnie. Ej, gdzie to? Bo moja pochodnia, ej.
Idziemy po drewno, bo nam brakuje. Chodź tutaj.
Potrzebuję zjeść steka. O. No nie no, czemu ja pochodnie rozstawiam? Czekaj. Bo po...
Bo masz w drugiej łapce pochodnie. Jak klikniesz prawym, co?
Wiem. Ej, a jak zrobić, żeby ci się pochodnia świeciła, jak ją masz w prawej ręce, żeby po prostu się świeciła bez jej rozstawiania?
To musisz pobrać, to musisz pobrać takie coś.
Co? Aha.
Musisz pobrać takiego moda.
A można?
Tak.
A to a polecasz to?
Mm, ja na razie go nie mam, ale sobie zrobię go. Masz tarczę.
No też chcę.
Daj sobie drugiej łapki.
O, dzięki. Wiem. Czekaj.
Zaraz będzie noc.
Który to był klawisz F?
F, no F. Ja mam pozmieniane wszystko.
Tak, wiem, bo mówiłeś.
Ja mam obok myszki, ja mam taki przycisk, taki, na którego mam zmieniane.
Ja też.
Chodź spać, chodź spać. Chodź spać.
Dobra. Pyk.
Be Gracz Złocik spróbował pływać w lawie.
Kiedy?
No tak jest napisane na czasie. Chodź, chodź, chodź.
Gdzie jesteś? Gdzie jesteś?
Chodź, obróć się, obróć się, obróć się.
Tu? O, jestem.
Chodź. Szukamy wioski.
I tak to można iść na szkielety, a nie.
No.
Gdzie jesteś?
Uch, ty musisz się nauczyć szybko biegać.
No to sprintuję przecież.
Zobacz. Sprintuj i skacz w jednym momencie.
No to sprintuję i skaczę, patrz. Gdzie idziemy?
Ale ciągle skacz nawet. I teraz zobacz, jak szybko biegniesz.
No, ale ja mam sprint daleko, ja mam sprint za daleko.
No to se musisz zmienić klawisze.
No, a to ja mam cały czas to tak trzymasz?
Nie, to... Tylko jak uderzysz o jakiś blok, to ci się resetuje sprint.
Aha, no, no to, no to, a tu jest w ogóle nie ma góry, nie? O którą mogę uderzyć.
No właśnie były przed chwilą.
No.
Sprintuj. Dobra, chodź. I skacz, skacz, skacz. O Boże, biom zimowy, idziemy tu.
Tak, to jest najlepszy biom. O, idziemy na biom zimowy, fajnie.
Nie. Na nim, na nim nic nie ma, nie idziemy tam nawet.
Jest wioska, może być wioska zimowa.
Nie.
Może.
Nie, nie ma takiej wioski w Minecrafcie.
Jest. Nawet się sprawdź.
Nie ma takiej wioski w Minecrafcie.
Widzowie, wpiszcie, czy jest taka wioska.
Nie ma takiej wioski w Minecrafcie.
Ej, ale widzowie, tym odcinkiem się rozpoczyna nowa seria w Minecrafcie.
To wy znalazłem wioski ściela.
Moja ze Slejkiem. Nie? Ej, jesteś?
No chodź, po prostu chodź. Jezu.
Teraz się zaczyna nowa seria w ogóle. I będzie, mam nadzieję...
I z tobą
Ej, na jakiej to jest wersji? Na jakiej to jest wersji?
jeden dziewiętnaście dwa.
A czemu na jeden dziewiętnaście? A dobra, to jest Java. A nawet dobra, to jest Java, zapomniałem.
Jak ty tam doskoczyłeś? Czekaj.
Stąd tu. Stąd tu.
Wiem, tylko muszę...
Jak człowiek, to jest proste.
Kontrol, pyk. Palawa!
I teraz
Robimy, robimy portal? Umiesz rabo, lawa fulkę?
na drzewo. Z jednego źródełka wątpię.
Czy
Dobra, chodź. Chodź na te drzewo. Gdzie ty?
liście mi zamortyzują upadek?
Jezus Maria, nie. Nie zamortyzują upadł.
Hmm. O, trzeba było zrobić łóżko fulka, trzeba było łóżko fulka zrobić.
Spadnij na to łóżko. Na to łóżko.
Uj!
Spadnij na to łóżko. Na to łóżko spadnij.
Lag! Lag!
Skacz na łóżko.
Lag! Widzowie, lag! No spadłem!
Spadnij na łóżko.
Dostałem damage, damage.
Ja. Dawaj mi łóżko. Nie, no bo nie skoczyłeś, no dawaj mi łóżko. Daj mi łóżko.
Masz.
Dziękuję bardzo.
Dobra, gdzie idziemy?
Żelazo, żelazo, żelazo.
Ej, ej, dawaj robimy sobie zbrojki żelazne. Dawaj tam na dół, tu może być więcej.
Tak.
Ile masz żelaza?
Nie.
Ile mamy, ile mamy żelaza?
Chodź. Chodź tu.
Co?
Po co się pytasz? Na razie szukamy wioski.
Villagerów! Villagerów! Szkoda, że na jeden, szkoda, że jeszcze jeden dwadzieścia nie ma.
Nie drzyj się tak.
Nie drzyj się tak. Dobra, widzowie, zaraz kończymy ten film, bo jeszcze go muszę zmontować, wrzucić.
Ty się drzyj.
Właśnie, musimy jeszcze miniaturę zrobić.
Czemu?
To najlepiej jak znajdziemy jakąś wioskę.
Dawid, tylko jak montujesz, to ucinaj niektóre kawałki. O kurde.
Ale nie da się uciąć.
Da się.
No to niby jak.
Chodź tu. Tak powoli. Powoli mówię, ty umrzesz zaraz. Ty umrzesz, Dawid. No ty jesteś jakiś. Mówię, umrzesz zaraz. No i bez operatora się z tobą nie da grać.
No. Bye bye.
Ty musisz się na... A chłopie, ty jeszcze chciałeś na hardkorze grać.
Osiem jestem na początku. A ja kordów nawet.
Dobra, ja sobie daję, ja sobie daję operatora, bo inaczej się z tobą nie da grać.
No co, to nie będzie... To, ale, ale nie będziesz mnie klepał. Duszę się.
A po co?
To będziesz ze mną grał?
No.
Dobra.
Chłopie, ja cię muszę tepać do ciebie, bo ty inaczej nie przetrwasz. Sekundy.
Gdzie są moje itemy?
Zaraz.
Respawn.
Po co?
Drogi. Co?
P, P, Złocix, Slake. O, i już ci daję itemy twoje.
Gdzie są moje...
Jakie ty tu śmieci miałeś.
Ta tarcza to jest śmieć, nie? O, dzięki za jedno żelazo.
A, oddawaj mi je. Oddawaj mi to żelazo. Jeszcze twoje dwa steki.
Oddałem ci.
Dobra, dzięki. A jeszcze nieprzepalone.
Czekaj, tylko...
Daj mi nieprzepalone żelazo.
Jakie nieprzepalone.
No, nieprzepalone żelazo. Dziękuję bardzo. Chodź.
Czekaj, tylko sobie muszę tarczę ustawić. A mówię, weź zbroję, bo ja umrę. Dobra, widzę.
Zbroja i tak by ci nie obroniła.
Dobra, pa widzowie.
Chodź, jeszcze sobie pogramy.
Dobra, jeszcze chwilę tylko. Bo ja muszę szybko film wrzucić.
Ale możesz wyłączyć nagrywanie i sobie pogramy po prostu.
Ale ja... Ale wiesz, ile będzie się film wrzucał? O! Czekaj.
Ale nie możesz go teraz wrzucić. Po co? Po co?
No na jutro.
Zostaw ją.
No na jutro.
Zostaw.
No żeby był na jutro film.
Chodź.
Pa widzowie!